No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj pierwszy odcinek z bety Call of Duty Vanguard, z gry, która no na dobre odmieni Call of Duty Warzone. O tym już e, w poprzednich materiałach e, wam mówiłem, o tym zresztą mówią twórcy, dlatego tak ważne jest poznanie Call of Duty Vanguard, przyzwyczajenie się do Call of Duty Vanguard, jeżeli chcemy w dalszym ciągu jakąś tam swoją przyszłość z Warzone e, wiązać. Także moi drodzy, to jest beta na PlayStation pięć, w sensie ja gram na PlayStation pięć, osiemdziesiąt F O V, bardzo ciężko jest mi się przyzwyczaić, ale to, co od samego początku najbardziej mnie intryguje, to to, w jaki sposób oni chcą zbalansować system broni, a w zasadzie system rusznikarza z Call of Duty Vanguard z broniami z Black Ops Cold War i Modern Warfare. Do broni z Call of Duty Vanguard możemy dodać aż dziesięć dodatków. I dzisiaj na gameplayu, który zaraz zobaczycie, ja gram S T G czterdzieści cztery, e, które maksymalnie można było wbić na trzydziesty poziom. Tych poziomów łącznie S T G będzie posiadało ponad siedemdziesiąt, więc to nawet nie jest broń na maksa zrobiona, a i tak zobaczcie, jaką ona ma w ogóle moc. No przecież ta broń zmiecie wszystkie inne karabiny szturmowe w nowym Warzone dwa zero. No umówmy się, moi drodzy, S T G czterdzieści cztery to najmocniejsza broń z bety. Wydaje mi się, że to będzie przez bardzo, bardzo długi czas taki odpowiednik M cztery A jeden z Modern Warfare. To jest jakby nie tyle co ten sam feeling, co po prostu mam wrażenie, że no te bronie no gdzieś tam ten wspólny mianownik jakiś mają i S T G czterdzieści cztery stanie się po prostu w Warzone za jakiś czas ikoną. Także miłego oglądania. No ja tutaj bardziej też w sumie gadam z czatem, bo to jest, e, zapis ze streama niż gram, ale i tak zobaczycie tutaj bardzo, bardzo duże możliwości S T G czterdzieści cztery, które już pod koniec listopada zostanie dodane oczywiście do nowego Warzone. Zostawcie proszę łapkę w górę, jeżeli ten materiał wam się spodoba. No a teraz już definitywnie miłego oglądania. Tabeli. Oh.
Zabójstwo potwierdzone. Wyeliminować wszystkich wrogów. Tym razem wrogowie nie będą odpuszczać. Mamy prowadzenie, nie oddajcie go! Przygwoździli mnie! Mamy nowe informacje.
Dobra, mamy wywiad.
Wzywam lot wywiadowczy.
Oznaczam lokalizację wroga. Misja zwiadowcza gotowa.
Nikt bezkarny nie...
Znajdźcie tych drani.
Wysyłam samolot zwiadowczy.
Zwiad leci! Jest nad wami!
Dobra, teraz tutaj mają respa. To szybko, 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 zanim wejdą, zanim wejdą do budynku.
Żądza krwi!
Już weszli.
Podwójne zabójstwo! Potrójne zabójstwo!
Nie, towarzysze! Czterech za jednym zamachem.
Furia!
Let's go. Jeden do psów.
Bez litości!
Ja pierdzielę, wszedłby mi na plecy.
Psy bojowe gotowe do działania!
Puszczaj te psy.
Wywiad kończy nadawanie.
Już mi psy zabijają.
Podwójne zabójstwo!
Amunicję, skoro można załatwić.
Potrójne zabójstwo!
Szybka zamo, szybka zamo.
Skrzynia z zapasami. Mamy tu zapasy. Nie mogę się ruszyć!
Nie, kurde. Mogłem to, mogłem to wolniej rozegrać, no. Jaki był killstreak? Z dwanaście? Połowa do Vitu Rocket.
Mamy zwiad lotniczy!
Hmm. Kikens, dzięki bardzo za kody, stary. Bardzo ci dziękuję, stary. E, wy też podziękujcie czat e, Kikensowi. Czy będzie jutro stream, Tomek? E, wiesz co? Postaram się odpalić, no. Postaram się odpalić.
Podwójne zabójstwo!
Aj, aj, aj.
Podwójne zabójstwo! Mamy nowe informacje!
Nadchodzą dane.
Oznaczam lokalizację wroga.
O, ile ich tam jest!
Misja zwiadowcza gotowa.
Natsu! <laughs>
Znajdźcie tych drani!
Co jest? Nawet Natsu na serwerze.
Potrzebny lot zwiadowczy.
Zwiad leci!
Tylko żeby pilotem nie grała.
Jest nad wami!
Leci granat! Bądź nie mogę się ruszyć!
Mm.
Przyszpilili mnie! Poszedł granat!
Podwójne zabójstwo!
Marnować amunicję, skoro można załatwić dwóch naraz.
Mamy nowe informacje! Potrójne zabójstwo!
Otrzymuję dane.
O kurde, ile tu jest typów.
Oznaczam lokalizację wroga. Misja zwiadowcza gotowa. Znajdźcie tych drani! Żądza krwi!
Zwiad w powietrzu.
Czemu oni się tu w ogóle respią, ci goście?
Zwiad przeczesuje sektor! Podwójne zabójstwo!
Wywiad kończy nadawanie. Podwójne zabójstwo.
To jest typek.
Pięciu zgnie w ziemi.
Mm.
Bez litości. Psy bojowe gotowe do działania.
Wiedziałem, że, wiedziałem, że na dwóch wyjdę. O, ale psy mam znowu. Let's go. Aman, miałeś być na górze, a ja mam dwadzieścia fragów więcej od ciebie. Co z tobą, Aman? Mm. Dawajcie, pieski.
Podwójne zabójstwo. Potrójne zabójstwo. Furia!
Ewcia, what the fuck? Znowu pięćdziesiąt?
Dorwałaś jednego, molodzie.
Kibicujesz nam? Dziękuję bardzo.
Rozerwałaś mu gardło.
<laughs> Ja pierdzielę.
Dobra dziewczyna.
Podwójne zabójstwo.
Bardzo dziękuję.
<laughs> Jesteś taka jak ja.
Podwójne zabójstwo.
Ty, jak te psy. Jak te psy dają w ogóle.
Mamy nowe informacje. Podwójne zabójstwo.
Aj.
Zwiad leci, jest nad wami.
Ewcia, czy, czy ty też jesteś w stanie nietrzeźwości? Przyznaj się, przyznaj się, Ewcia. <laughs> Tylko szczerze, tylko szczerze, Ewcia. <laughs> Okej, okej, no to jak nie, to nie.
Wrogi zwiad w powietrzu. Szpiedzy na niebie. Mamy nowe informacje. Podwójne zabójstwo.
Chodzą dane.
Oznaczam lokalizację wroga.
No ale to roz... O! Wow! Myślałem, że gościu nie będziesz tu stał. Fuck. To Aman pije, okej. <laughs> Okay. Rozumiem.
Podwójne zabójstwo.
Skąd ja dostaję? Czym ja w ogóle dostaję? Aha, dobra, tym killstreakiem. Wow, jaki to robi mętlik na ekranie w ogóle.
Zwiad przeczesuje sektor.
Puścili mnie, towarzysze!
Podwójne zabójstwo. Mamy nowe informacje.
Mm.
Aman miał tutaj ulubiona mapa,
Dane w drodze, towarzysze.
Oznaczam lokalizację wroga.
ulubiona mapa. czterdzieści fragów mniej ode mnie. <laughs>
Podwójne zabójstwo.
Marnować amunicję, skoro można załatwić dwóch naraz.
Mamy nowe informacje.
Przychodzisz powalczyć.
Potrójne zabójstwo.
Czterech naraz.
Misja
Cudnie.
Ale ulubiona mapa, nie?
zwiadowcza gotowa. Znajdźcie tych drani.
Ulubiona mapa.
Furia!
<laughs>
Żądza
Nie.
Dzień jak co dzień.
krwi!
Gadam i śpiewam. <laughs> Oj, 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 mog mogliśmy jakiegoś wagerka zagrać, Aman. Mogliśmy jakiegoś wagerka zagrać.
Nie mogę się ruszyć! Przyszpilili mnie!
Mamy nowe informacje.
Bo zmiana spawnów, co?
Nadchodzą dane!
O.
Oznaczam lokalizację wroga. Misja zwiadowcza gotowa. Znajdźcie tych drani.
Załatwiam nam rozpoznanie.
Nie, już spawny wracają.
Zwiad leci! Jest nad wami!
Pięciu mniej. Dzień jak co dzień. Dwóch naraz!
Żądza krwi!
Nie zabijać.
Podwójne zabójstwo!
Nie, panie Kinu, proszę tak nie zabijać mnie, jak tu pieski prawie były. Oh shit.
Siedzimy im na karku! Podwójne zabójstwo!
Ty, no nie mogę trafić tego.
Przygwoździli mnie, towarzysze!
Ajajaj. Oj, ten, ten pistolecik nie jest aż taki dobry. Gal, dziękuję za followka. Nie, nie dziękowałem dzisiaj za followki, bo tyle było jakichś subów, donate'ów. Głowa mała.
Leci ogłuszający! Nie mogę się ruszyć!
Mamy nowe informacje!
Ajajaj.
Można załatwić dwóch naraz.
Podwójne zabójstwo! Koniec! Zwijamy imprezę!
Co z Ewcią? Z Ewcią wszystko ponoć w
Otrzymuję dane.
Oznaczam lokalizację wroga.
porządku. Trzeźwa, chilluje sobie na streamie. Rangę dostanie zaraz.
Przygwoździli mnie, towarzysze!
Znowu donate'a wysłała? To czemu ja tego nie widzę? Ewcia.
Gratulacje!
<laughs>
Wracamy do domu!
Ja cię bardzo przepraszam i dziękuję zarazem.
Po co marnować amunicję, skoro można do
Ślepy jestem jak nie powiem co. A przynajmniej tutaj, a to była akcja dla Ewci.
Czterech za jednym zamachem.
To była akcja dla, akcja dla Ewci. siedemdziesiąt jeden fragów dla Ewci.